I tak to było z tym zamkiem. Wszyscy zrozumieli? Wszyscy niższy?
Ja nie.
Do torby wciągnęli z niej jedną wstążkę. Spokojnie, po kolei.
Czemu tylko to kartę?
Dobrze, cudownie, chodź.
Strażak sam! Zrobi?
Cukierki nie uzdrawiają kruków, a tego podstępu. A reszta Szwedów się cofa tutaj. Powoli macie się odlecieć. Za chwilę możesz odlecieć. Bartek stwierdził, nie ma innej opcji. Od lasu leci całe stado kruków.
Mogę ja myć ten miecz?
Bardzo.
Ten
Czekaj.
Nie.
Dobrze. Trąby wystarczy.
Tomorrow,
Aczkolwiek nie było tak dobrze jak...
that you'll be there when I let go.
No dobrze.
Nie mogli sobie coś tu kupić?
Dalej. Znaleźć taką stronę ratusza, żeby była tarcza zegara. Chodź.
Tell you I am done if you don't show me the way.
Sylwek, gdzie mi w tym ogniu macają? Chodź. Spodobało, że kozły na wieży na stałe.
Please stay when you see the sky is low.
To jest.
Please pray, I know
Wybudują takie potężne. Plany były na wielki kościół dla całego Poznania.
Please stay,
Jak największą przestrzeń. O właśnie.
you to go. Please
Leonard, masz nożyczki? Leonard, masz. Dalej. O, Franiu,
I tell you I am done if you don't show me the way.